Siemano, z tej strony Fanbojsy w niezmiennym składzie, Mate Ronin, Człowiek Damian. Um, jak ktoś ogląda naszą recenzję filmu Apartament? Nie, to Kawalerka, tak, to <laughs> apartament.
Kawalerka.
E, to, to, to wie, że daliśmy sobie mały challenge, to konkretnie ja dałem challenge Mate'owi, żeby obejrzał na dzisiaj, na, na dzisiejsze nagranie film Porzuceni, po angielsku Abandoned, film z roku dwa tysiące szóstego.
Mhm.
I dziś będziemy ten film recenzować, natomiast na końcu Mate być może się odwdzięczy
Absolutnie się odwdzięczę.
i jakimś challenge'em dla mnie, także zostańcie z nami. A tymczasem Mate wam powie pokrótce, o czym jest film Abandoned.
Abandoned, porzuceni. To jest film opowiadający o um, kobiecie w już takim średnim wieku, która posiada córkę, której nigdy na ekranie nie widzimy, e, która wyrusza w poszukiwaniu swoich korzeni. E, z tego, co zrozumiałem, ta pani mieszka, e, grana przez taką dojrzałą aktorkę, mieszka w Ameryce, natomiast swoje korzenie ma w Rosji. I przyjeżdża, a raczej przylatuje do Rosji i dowiaduje się, że otrzymała razem z informacjami o swojej rodzinie rosyjskiej, otrzymała w spadku posiadłość na totalnym rosyjskim zadupiu i wyrusza.
Mhm.
Wyrusza wszelkimi możliwymi w Rosji możliwymi środkami transportu w to miejsce. I kiedy dociera, zaczynają się dziać ciekawe rzeczy. Człowieku Damianie, twoje pierwsze wrażenia z filmu, który mi poleciłeś, więc podejrzewam, że go polecasz zdecydowanie wszystkim.
Przy, przy, tak, przede wszystkim zgadzam się z określeniem e, ciekawe rzeczy. <laughs> Jak określiłeś na końcu, tak, dzieją się ciekawe rzeczy i to już jest część mojej recenzji. Według mnie wydarzenia, jakie dzieją się w tym filmie, są naprawdę interesujące. E, tak, no to jest, to jest bardzo sztandarowy przykład gatunku. Um, ten film się w ogóle tego nie wstydzi.
Mhm.
Um, myślę, że warto się trochę cofnąć w czasie. To jest film, który wyszedł w okresie, w którym największą taką popularnością cieszyły się filmy w stylu Hostel, Piła, jakieś takie właśnie zrobione przez studia filmy typu torture porn, tak? I ten film jest jakby odpowiedzią na to. Ten film jest, ten film wprost reżyser mówił w wywiadzie.
Mhm. Mhm.
Reżyser Nacho, Nacho Cerda, tak się nazywa ten pan, chyba Hiszpan, bardzo wprost mówił o tym, że to jest odpowiedź na takie kino, więc można powiedzieć, że to jest w jakimś sensie to jest taki pierwszy elevated horror. <laughs>
No proszę.
Dlatego, że jakby to i, i to powolne tempo tego filmu, jakieś taka bardziej, bardziej, jakieś takie bardziej powiedzmy poetyckie podejście do, do horroru jest, jest, jest bardzo zamierzone i bardzo celowe.
Mhm.
Mnie się to dobrze oglądało. Czy ja bym pole-, ja bym ten film porównał do takiej gry typu Walking Simulator, gdzie tak, gdzie jakby razem z bohaterką niemalże w perspektywy pierwszej osoby doświadczamy tych wszystkich dziwnych rzeczy, które się zaczynają dziać, dlatego że może nie wiem, czy spoilerujemy, czy nie, ale tam w pewnym momencie zaczyna się dziać dziwne rzeczy z przestrzenią, dziwne rzeczy z czasem.
Tak, dobre porównanie.
Pojawiają się być może osoby, które wyglądają troszkę za bardzo jak bohaterowie i, i jakby to są takie rzeczy, które można by doświadczyć w takiej grze w stylu właśnie, nie wiem, P T, Layers of Fear, em, jakieś takie gry właśnie. What Remains of Edith Finch jest w ogóle fajnym punktem odniesienia do tego, bo to też jest powrót do przyszłości, a jakby finalny twist tego filmu jeszcze bardziej zbliża ten film do, moim zdaniem, do fabuły What Remains of Edith Finch.
Mhm. Tak. Mhm.
Jedna z moich ulubionych gier. Więc ja się dobrze bawiłem. Według mnie jest to bardzo ciekawy horror, porządnie zrobiony. Nie jest to może jakieś mega odkrywcze, ale też jakby nie uważam, że musi um, być.
Mhm.
Jakby myślę, że to jest taki przykład filmu, który skutecznie wykorzystuje wszystkie klisze na tyle, że staje się takim przykładem takiego czystego kina gatunkowego i myślę, że to mnie to bardzo cieszyło i, i chętnie się dałem porwać w tą, w tą ciekawą podróż tej bohaterki. Jak tobie się podobało, Mate?
Mi się podobał film. Może zacznę od tego, o czym mówiłeś. Mi on również skojarzył się z, z grami, z takimi walking simami, gdzie bardziej się liczy nie sama akcja, nie sam jakieś mechanizmy, jakieś, wiesz, ciekawe, ciekawe, nie wiem, podejście do efektów specjalnych w tym filmie. Chociaż one są też całkiem decent. E, tylko sa, sam właśnie klimat. Mi, mi to się skojarzyło na przykład z Kholatem. No, też, że Kholat się e, dzieje właśnie w Rosji.
Mhm, mhm.
Ten, ten klimat tego, tego lasu i fantastycznie, absolutnie fantastycznego domu e, w takim turbosłowiańskim stylu, taki stara chatka takiej bardziej nowoczesnej baby Jagi w Rosji, nie?
Mhm, mhm.
No, ja czegoś takiego jeszcze w horrorach nie widziałem i ten folklor totalnie do mnie przemawiał.
Tak.
Um, I bardzo mi się podoba, że ten film i fabularnie, i też wizualnie był bardzo subtelny.
Tak.
Um, szczególnie na, nawet jeżeli chodzi o, o na przykład scenografię, o to, jak biuro gdzieś tam w jakimś rosyjskim mieście wygląda, Że, że z jednej strony nie krzyczy ci scenografia w twarz, ej, jesteś w rosyjskim biurze u byłego politruka i dlatego wszędzie muszą wisieć sierp i młot albo, nie wiem,
Mhm.
tego i owego portrety.
Tak.
O, to jest po prostu biuro. Użyteczne biuro i jak ktoś jest, pochodzi właśnie z wschodniej i środkowej Europy, no tak jak my, no to zauważy tam pewne rzeczy, które po prostu są nieodłącznym elementem um, takich biur.
Tak.
Um, a przy tym, przy tej subtelności ten film jest bardzo um, jest piękny, jest, jest duży w tym, co robi kamerą, w tych um, um, to, jakie czasami panoramiczne ujęcia są pokazane, a czasami w, wręcz w drugą stronę, jakie bardzo klaustrofobiczne te ujęcia mamy.
Mhm.
Bardzo mi się podoba ten minimalizm. Że my z jednej strony nie chwalimy się scenografią, nie, nie chwalimy się trikami związanymi z kamerą, a jednocześnie miałem do czynienia i miałem wrażenie, że mam do czynienia z, z czymś po prostu kinowym. Myślę, że to by, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale myślę, że to całkiem fajnie by się oglądało w kinie.
Myślę, żeby się to super oglądało w kinie, e, także ze względu na dźwięk, ale tak, absolutnie, ja bym to chętnie zobaczył na dużym ekranie. To jest taki film z czasów, e, to będziemy kiedyś dzieciom opowiadać, ale z czasów, kiedy jeszcze się kręciło na taśmie i to wygląda jak film zrobiony na taśmie, jest to prawdziwa tekstura w tym wszystkim, tak?
Hmm.
Jakby nie ogląda się już dzisiaj filmów. Jak się włączy, nie, no na Netflixie można znaleźć dużo dobrych rzeczy, ale no niestety często te filmy wyglądają tak samo, są tak samo przetworzone, tak samo montowane i, i kręcone tymi, z tym samym sprzętem i to widać.
Hmm.
I, i tutaj te, niektórzy narzekają na color grading, że ten film jest trochę za bardzo zielony. <laughs> Ja nie mam aż takiego z tym problemu, aczkolwiek rozumiem, jeśli ktoś uważa, że to jest odrobinę przesada, że ten film wygląda jak zielona fasola przez, przez prawie cały czas trwania. Według mnie ten taki właśnie, on, on trochę tak wygląda jak Stalker, jakiś taki film Tarkowskiego.
Ej, dokładnie, dokładnie. Też miałem o tym mówić.
Tak, trochę jak Ofiarowanie Tarkowskiego. Jakby jest, jest tym taki, taki, wydaje mi się, że tak mówisz, to jest subtelne. O, to jest, to jest bardzo dobre określenie, to jest subtelny film. On, on jakby, to nie ma tak, że jak jest pokazany Rosja, to od razu musi być pokazane, nie wiem, tam, tam te wszystkie najważniejsze miejsca, takie najbardziej znane, tylko nie, jest pokazane, nie wiem, ulica z tramwajem takim typowo europejskim.
Mhm.
Po części może dlatego, że nie wiem, czy to kręcili w Rosji, może to kręcili w jakimś innym kraju, to jest bułgarsko, brytyjsko, chyba hiszpańska koprodukcja, więc, yy, więc możliwe, że kręcili to, nie wiem, na przykład w Bułgarii, ale absolutnie to działa.
Mhm.
Wszystko wydaje się bardzo funkcjonalne.
Ja sobie w ogóle zastanawiałem się nad tym filmem i doszłem do takiego wniosku, że ten film na przykład dużo bardziej podoba mi się niż na przykład Sierociniec, który ja po latach jakby trochę niżej oceniam, bo według mnie ten film za bardzo działa jak taka, taka cebula podsuwana ci pod oczka, że jak próbujecie za wszelką cenę wzruszyć.
Mhm. No proszę. Mhm. Mhm.
I za wszelką cenę jest ten sentymentalizm, który już, na, już, już jakby w, w tym w moim wieku, w którym jestem, już trochę mi od, odrzuca takiego sentymentalizmu. Ten film taki nie jest. Według mnie to jest film właśnie o zagubieniu.
Mhm.
To jest film o bohaterce, która te, te, te jest, jest tak zagubiona jak my, tak? Tak jak w tych grach właśnie, o których mówiliśmy.
Mhm.
To jest film trochę o, o, o byciu więźniem czasu. I, i, i o pytaniu, czy jakimś takim zadaniu sobie pytania, czy w ogóle grzebać w tej przeszłości warto. I czy to nie jest jakaś pępowina, którą powinno się po prostu odciąć.
Otóż to.
I to jest ciekawe. No, według mnie to było ciekawe i przyjemnie zrobione.
Mhm.
Um, więc tak. E, pomysły na budowanie grozy według mnie też interesujące. Um, jakby częściowo właśnie jumpscary, częściowo jakieś takie pomysły na scenografię, która się nagle zmienia. Um, no nie wiem, no ja się dobrze bawiłem na tym filmie.
Mhm.
Czy ty, czy ty na przykład widzisz jakiś punkt odniesienia właśnie do takich innych filmów w tym stylu, właśnie jak Sierociniec, nie wiem, może nawet Obecność, jakieś takie filmy może z tego samego gatunku?
Ja ci powiem rzecz w tajemnicy i wam, y, fangirlsy, fanbojsy w tajemnicy powiem, że ja mi się sierociniec nawet nie podobał. Ale trzeba wiedzieć, że ja go oglądałem tuż po Labiryncie Fauna i myślałem, że dostanę coś w ten deseń.
Hmm. Mm.
I nie wiem, czy ta troszeczkę y, ta cebula mnie też tam nie odstraszyła od tego sierocińca.
No właśnie chciałem się zapytać, czy jest jakiś konkretny powód, czy, czy, czy podobny jak u mnie, czy jakiś inny?
Mhm. E, no właśnie ten sierociniec jakoś tak, nie wiem, ja liczyłem bardziej na horror i niedopowiedzenie niż e, po, po, po prostu po tym, e, po obejrzeniu sierocińca e, czułem się tak, aha, okej. O tym był film. Na przykład po obejrzeniu e, Porzuconych to było tak, okej, nie wiem, czy mi się to podobało, czy nie.
Mhm.
I cieszę się, że już jakieś, nie wiem, dwa, nawet trzy tygodnie minęło od tego, kiedy go oglądałem, bo nie intensywnie, ale często o nim myślę.
Mhm.
Szczególnie właśnie o tym, o tym motywie fabularnym tego yy, grzebania w swojej przeszłości.
Tak.
Um, i, i tego, jak, jak fabularnie to fantastycznie działa. Um, I um, jak potwornie samotna jest ta postać tej głównej bohaterki.
Tak.
Um, naprawdę epizodyczne tam postaci się zdarzają. Na przykład facet, który kieruje ciężarówką i zawozi ją na to zadupie. Pojawia się jej brat w pewnym momencie, który też jest...
Przynajmniej człowiek, który się podaje na początku.
Albo człowiek, który się podaje za brata.
Dodajmy bliźniaka chyba nawet. Tak.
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 Ale cały czas, cały czas jest to, ona jest tak potwornie, potwornie samotna i nawet chociaż ten zabieg, że jej córkę poznajemy przez bardzo króciutką rozmowę oczywiście z wkurzoną nastolatką, która chce gdzieś sleepover zrobić albo gdzieś na jakąś imprezę, a ta ją ochrzani.
Tak.
To, to mi się podoba, że to i, i też wizualnie, nie wiem w jakim miejscu to kręcili, ale ten las, szczególnie w nocy, to chyba jest moja ulubiona scena, gdzie ona wychodzi z tej ciężarówki do koszmarnie ciemnego lasu.
Mhm. Tak.
Jak ktoś był w lesie z daleka od cywilizacji, to wie, jak, jakie to jest przerażające.
Tak.
Jak bardzo szybko ciepło się robi w nogawkach. I moment, kiedy ja pierwszy raz zobaczyłem ten, ten po prostu creepy dom, to, to było coś. Mm.
To byłby, to byłby ciekawy taki, taka atrakcja halloweenowa, nie? Jakby ktoś zrobił taką, że przyjedź do środka la-, do śro-, środek lasu i przeżyj niesamowity experience horrorowy na Halloween, nie?
Nie, nie, nie wiem, czy bym coś takiego przeżył. Nie wiem.
Do-, do-, dojeżdżasz do jakiegoś momentu, nagle się gubi kierowca.
No, to by było dobre. Hej, cicho, nie zdradzaj im naszego pomysłu na biznes. Co tam escape roomy? Będziecie mieć nie roomy, tylko escape lasy.
To będzie no escape room. No, no escape cabin
No, no o, no escape cabin.
in Russia.
In Russia. No.
Tak. Nie, masz rację z tą samotnością, absolutnie. To, to też jest fajnie w ogóle też tak subtelnie ta postać jest zarysowana, tam jest wspomniane dosłownie na chwilę, że ona jest producentką filmową.
Hmm. No faktycznie, to mi nawet minęło.
I też, też taką z charakterkiem, jak on tam się pyta, czy dużych filmów, a ona mówi, no tutaj <laughs> pewnie w Rosji byłyby duże, nie?
Minęło.
Więc też, też jest taka osoba, która niekoniecznie może pała aż takim ciepłem od razu i to też mi się podobało, że ona nie jest taką typową protagonistką, którą za wszelką cenę trzeba kochać od pierwszej sceny.
No. Tak. No wiem, to, to jest taka bardzo dojrzała kobieta i też super, no ostatnio nie wiem, jakoś um, odnajduję się bardzo w filmach, w których mamy do czynienia z właśnie troszkę takimi starszymi, dojrzałymi, dojrzałymi postaciami, dojrzałymi aktorami. Um, świetny cast w ogóle. Um, I no na, naprawdę i jeżeli chodzi o postacie, i jeżeli chodzi właśnie o tą wspomnianą scenografię, um, podoba mi się, że to jest to, co jest podobne do filmów Tarkowskiego, że mamy tutaj dużo takiego brudu i chaosu pokazanego w taki sposób, że one mi się kojarzą z pięknem.
Mhm.
I dlatego ten, ten film też mi się skojarzy właśnie z Kolatem, Stalker, nawet Grom z Stalkerem.
Mhm.
Takie piękno właśnie w tej zieleni, na którą niektórzy narzekają, w tej zieleni, która obrosła na przykład porzucony, zardzewiały samochód albo zmruszały dach.
Tak, absolutnie.
Jest w tym jakieś, jakaś magia i też ten motyw zatrzymania w czasie, który no też tak na dobrą sprawę jest, jest dość istotny fabularnie tutaj, bo to jest samotna postać, która no dobiła do pewnego momentu, no córka najprawdopodobniej to już będzie ją widywać raz na jakiś czas.
Jest. Jest, jest.
Nie wiem jakiej relacji z mężem, bo ten, tego film też, też nam nie mówi nic na ten temat. Brata albo osobę, która podaje się za brata, też poznaje, co nam sugeruje, że nie znała tej osoby. I z jakiegoś powodu ona stara się szukać, stara się grzebać. Dlaczego?
Tak, ona, na, ona, ona nawet mówi chyba temu kierowcy, że, że jedzie tam po to, bo chce znaleźć jakiś sens w życiu i coś, co nada jej życiu sens.
Hmm.
I wydaje mi się, że ten taki też kryzys egzystencjalny to też jest typowe dla elevated horror, tak?
Hmm.
My o tym często mówimy, tak?
Hmm.
Wydaje mi się, że taki film zrobiłoby dzisiaj A dwadzieścia cztery <laughs> po prostu w dzisiejszym klimacie.
Myślę, że tak. No.
E, film dużo bardziej właśnie jakiś takim takich egzystencjalnych, takich bardziej może nawet filozoficznych sprawach właśnie, takich związanych ze śmiercią, ze śmiertelnością w ogóle, niż koniecznie z jakimiś takimi prostym straszeniem, co nie?
Hmm. A co na przykład nie zadziałało ci w tym filmie?
<laughs> Za dużo zielonego koloru. <laughs>
<laughs>
Eee, wiesz co, nie wiem, czy się nad tym jakoś wybitnie zastanawiałem, natomiast na pewno na pewno może, może odrobinę jednak, jednak ten pacing tego filmu jest odrobinę może troszkę zbyt, zbyt jakiś taki nierówny, um, bo jednak trzeba wyczekać się mniej więcej godzinę, godzinę dziesięć, zanim się zaczyna wszystko dziać.
Mhm. Mhm.
Ale jak już się zacznie dziać, to już się dzieje i to mi się podobało. To jakby całe to zakończenie, tak to się wszystko rozwiązuje, mi się bardzo, mi się to bardzo dobrze oglądało.
Mhm.
Natomiast faktycznie trzeba trochę, jakby tu by mi brakowało tej, tej już trochę mnie korciło, żeby złapać za myszkę i pochodzić po tym domu samemu.
<laughs> Co nie?
<laughs> Więc, więc może, może, wers- może jak ktoś zrobi kiedyś adaptację tej gry, adaptację w formie gry tego filmu, to, to może myślę, że absolutnie by działało, absolutnie, tym bardziej, że tam się naprawdę dzieje dużo rzeczy w pewnym momencie.
Co nie? No to by bardzo działało. Mhm.
E, takich, takich właśnie chociażby związanych z tym jakimś takim załamaniem się przestrzeni i czasu. W pewnym momencie pojawia się bardzo ciekawa forma vilana, przeciwnika. I to też jest ciekawe, takie bardzo można by z tego zrobić coś w grze interesującego z tym. Więc
Bardzo ciekawy motyw i to jest śmieszne, bo podobny motyw, tylko w kijowy sposób zrobiony, był w Choose or Die. W <laughs> filmie, który mi się nie podobał. A tutaj mamy pewien podobny motyw. Wróćcie do tej recenzji, a najlepiej to nie wracajcie do recenzji Choose or Die, tylko obejrzyjcie sobie po prostu Porzuconych.
tak, nie, nie oglądajcie Choose or Die, bo to trochę szkoda czasu.
No. Faktycznie, u mnie też z tych rzeczy, które moim zdaniem nie zadziałały, zieleń mi akurat nie przeszkadzała, ale, ale ta, właśnie ten pacing, że on się długo rozpędza i później on trochę staje się chaotyczny w tych scenach, ale to miało też takie być.
<laughs>
Mi się z kolei to też skojarzyło chociażby z końcówką gry The Blair Witch, naszego krakowskiego studia Bloober.
Mhm. Tak.
Um, I właśnie takie to miało być, natomiast faktycznie można się tam zagubić.
Tak.
Celowo i niekoniecznie w przyjemny sposób. Ale taki ma być też horror, nie? Żeby cię troszkę wytrącić z tej, z tej równowagi, z twojego comfort zone.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Zabawa czas, czasem przestrzenią, fantastyczna rzecz. Masz jakąś scenę, która ci bardzo zapadła w pamięć i w tym dobrym i złym znaczeniu?
Nie wiem, czy w złym znaczeniu zapadła mi w pamięć.
Mhm.
Natomiast na pewno, na pewno <laughs> jest w sumie sporo takich momentów. Natomiast no, no musielibyśmy to trochę zespoilerować, ale w pewnym momencie pojawiają się doppelgangerzy tych, tych postaci, tak?
Mhm.
I tam jest taki jeden motyw z tym, że, że im się przytrafia to, co im. Ja nie wiem, czy to już jest za duży spoiler, ale, ale to było dla mnie bardzo ciekawe. To był dla mnie ciekawy motyw. Um, pewien moment. Ojej.
A co sądzisz o, o takiej, takiej scenie, gdzie się troszkę golizny po, pojawia? Czy na, na przykład na ciebie to zadziałało, czy... E...
A, mm, hmm. A w jakim sensie zadziałało? Zadziałało na mnie jako horror?
E, ogólnie, ogólnie, bo faktycznie ten, ten film ma taki dość pomimo chaotyczności, zieleni. E, jest jakąś, spaja się w jakąś e, taką całość, natomiast Ta, ta scena, szczególnie ta scena z golizną, dla mnie to jest taka, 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 taka mała ryska na takim fajnym diamenciku.
Tak.
E, to mi się z...
No to powiedz jakby, co, co, bo ja może już też nie pamiętam, też widziałem już chyba z miesiąc temu.
Mm. Ym, mi to się strasznie skojarzyło z, z Davidem Lynchem, ale nie tą dobrą stroną Davida Lyncha, czyli że dobra, to tu już troszeczkę przekręciliście na jedenastkę, a miało być na dziesięć, nie?
Hmm.
Ale to jest dosłownie, to jest dosłownie ym, chwilka i to jest w momencie, kiedy y, no, następuje do w sumie y, kulminacji tego filmu.
<laughs>
Więc rozumiem, że tam miało się dziać, ale tak eh, mogło być troszkę bardziej stonowane. I to jest mój jedyny, jedyny jakby zarzut do tego pacingu tego wspaniałego filmu.
Okej. Rozumiem, rozumiem. Ja, ja tak mówię, też, też może też trochę za bardzo wyparłem z pamięci, co tam się dokładnie działo w tym momencie, ale, ale rozumiem taki zarzut, jak najbardziej.
Mm.
Tak mówię, mi się, rozumiem, że to jest jedna z końcowych scen już pod koniec?
Tak, to jest, to jest ostatnie parę minut.
Rozumiem, bo ja pamiętam tylko w te, ten koniec to już jest tak bardzo, tam się dużo dzieje i, i, i nie powiem, że ten roller coaster mi tak dość siadł. Um, natomiast bardzo podoba mi się absolutnie samo zakończenie tego filmu. Sam finał jakby...
O, świetne jest.
I, i tu mi się te właśnie te skojarzenia z What Remains of Edith Finch zaczęły uruchamiać, czyli to takie odcięcie tej pępowiny, decyzja o tym, że wychodzisz z tego domu, dosłownie w przenośni.
Mhm.
Um, że kiedyś musi to nastąpić, jeżeli byłeś w miejscu, które było toksyczne, jeżeli byłeś w miejscu, bo wiadomo, tym jest terapia, wszystkie terapie, jak ktoś kiedyś był, to wie, że to jest przerabianie dzieciństwa, dorastania, domu rodzinnego. I, i że to jest, że, że czasami dojrzałą decyzją jest, jest właśnie odcięcie się od tego. To jest trudna decyzja, to jest, to jest decyzja naznaczona wieloma też jakimś tam bagażem, natomiast czasami jest to najlepsza decyzja.
W pełni się zgadzam i też bardzo mi się podobało zakończenie. Lubię takie, e, takie ja, ja lubię otwarte zakończenia, ale też lubię zakończenia, gdzie e, faktycznie reżyser postawił tą kropkę za literą Z w swoim filmie, kiedy powiedział literka na początku.
Mhm.
Bardzo inteligentny film, e, bardzo rzetelny i bardzo kompetentny.
Tak.
Człowieku Damianie, oceny.
osiem na dziesięć. Mate Ronin.
Kurde. I znowu, i znowu mam to, bo, bo, bo wstępnie ja siódemkę dałem. Ja chyba dam siedem i pół. Bo ja nie wiem, czy ja do tego filmu przypadkiem bym nie wrócił.
Okej. Uczciwie, uczciwie.
Mm. Bym nie wrócił z tą myślą, że już nie jestem szokiem, że do godziny filmu trzeba czekać, aż coś zacznie się dziać.
Bardzo, bardzo kompetentny film. Um, nie, naprawdę, będzie, będziecie się fantastycznie na nim bawić.
Jak najbardziej.
Jeżeli szukacie czegoś troszkę innego w horrorach, jeżeli, nie wiem, sami chcecie troszeczkę zgłębić tą e, tematykę poszukiwania swoich korzeni, grzechów waszych ojców, jak to niektórzy mówią, e, grzebaniu w sprawach rodzinnych.
Tak.
Porzuceni.
Dokładnie. Nie porzućcie tego filmu i nie porzućcie nas, fanboysów też.
Tak. A nie możecie porzucić, bo najprawdopodobniej, najprawdopodobniej za tydzień człowiek Damian obejrzy film, który ja mu polecę. A ja bym ci polecił, tak, ja bym ci polecił coś nowego.
Teraz jestem ciekaw.
To jest film z zeszłego roku, chyba nawet końcówki zeszłego roku. To jest film Osobliwość.
Aha.
I to jest, nie wiem, czy o nim słyszałeś, e, tam dokładnie, dokładnie.
Florence Pugh.
Ta aktorka e, mnie zwabiła do tego filmu. Jestem bardzo ciekaw, co powiesz na temat e, tej powieści o dziewiętnastowiecznej Irlandii.
Znaczy, powiem tak, jestem mega podjarany, bo ja słyszałem o tym filmie i słyszałem różne rzeczy i mniej więcej wiem, o co tam chodzi.
Mhm.
I jak się dowiedziałem o co, znaczy jakby nie znam wszystkich twistów i tak dalej, bo to jakby zatrzymuję się tylko na tym ogólnie premis tego.
Mhm, mhm.
To jak usłyszałem, jaki jest premis tego, to pomyślałem, o kurde, to będzie ciekawe. To będzie, ja muszę to obejrzeć. <laughs> Więc jest jedno z,
Jest to ciekawe, a jestem ciekaw twoich spostrzeżeń, bo wydaje mi się, że ja nie, nie wyłuskałem wszystkiego z tego filmu.
z przyjemnością obejrzę i z przyjemnością z tobą podyskutuję następnym razem.
Także dziękujemy, zapraszamy Was osobliwie na osobliwość już za tydzień i subskrybujcie nasz kanał, żeby wiedzieć, kiedy osobliwość The Wonder pojawi się na naszym fanbojskim kanale. Dzięki, że nas słuchaliście i do zobaczyska.